Tak, yo, yo, hello, jesteśmy z powrotem u pana Tobiasa. Tobias, move.
No dobra, to powinna być już finalna wersja. Klinga jest mocniejsza i ostrzejsza niż wcześniej, a dodatkowy efekt bierze i kopie jak koń na rodeo. Jeśli działa, a tak sądzę, to powinieneś być w stanie rąbać tym zombie, aż się skończą.
Dobra. To dajesz, ziom.
Czasem się zastanawiam, gdzie popełniłem błąd.
Trudność trudna, czterdzieści pięć zombiaków. Jazda. Uuu. Dobrym pomysłem jest oczywiście petarda, żeby odciągnąć uwagę pana Tytana, czy jak go tam nazywacie. No i koniec, ziom.
I jak? Dobrze było?
Pytę, pytę.
Miałeś rację. Teraz świetnie się sprawuje.
Cudownie. Zatrzymaj ją w dowód mojego uznania.
Ja.
Bynajmniej nie na znak obawy, że może pewnego dnia sama z siebie wybuchnąć. Znaczy, ten, tego, ten... Będę tu pracował nad kolejnymi projektami. Odwiedź mnie kiedyś, może będę miał coś na sprzedaż.
Dzięki, kocik. Nagroda. Dostaliśmy ta piękną meczeta. No nie mam miejsca, no ale mniejsza o to, zaraz se zrobię, ale do następnego odcinka, tak więc zakończyliśmy te wyzwanie. Ciao!